Chiny w cztery dni wydobyły więcej węgla niż Polska przez cały rok. Indonezja osiągnęła poziom naszego rocznego wydobycia w dwadzieścia dwa dni. Zachowują się tak, jakby nie słyszeli o zbliżającej się katastrofie klimatycznej, przez którą unijni komisarze muszą latać prywatnymi odrzutowcami na szczyty klimatyczne i zmuszać Europejczyków do płacenia horrendalnych podatków. Chiny wydobyły ponad czterysta czternaście milionów ton węgla. Dla porównania polskie kopalnie zdołały wydobyć zaledwie czterdzieści dziewięć milionów ton, ale to nam każe się zamykać je w imię ekologii. Unia Europejska zaplanowała, że od dwa tysiące trzydziestego piątego roku nie będzie można rejestrować samochodów spalinowych. Kto na tym skorzysta? Chiny. Reuters pisze, że do dwa tysiące trzydziestego roku Unia Europejska może stać się uzależniona od Chin tak samo, jak była uzależniona energetycznie od Rosji. Unijne zapotrzebowanie na elementy potrzebne do budowy pojazdów elektrycznych wzrosły od dziesięciu do trzydziestu razy. Kto inwestuje w kopalnie węgla, wydobywa węgiel, żeby mieć tanią energię do produkcji tych zielonych technologii? Chiny. Trzeba być idiotą, żeby oddać własny przemysł w czyjeś ręce w imię ekologii, a potem jeszcze zapłacić mu za wytworzenie czegoś, co można było samemu zrobić. I taką właśnie politykę prowadzą wasi progresywni wybrańcy w Europie. Najpierw wobec Rosji, teraz wobec Chin. Kto na tym straci? My. Pytanie, czy takiej Europy chcecie?